Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, jestem ostatnio bardzo mocno zainspirowana literaturą wojenną albo taką międzywojenną, okresu takiego przejściowego i zostałam ostatnio dość mocno zainspirowana właśnie książką, o której będę Wam mówiła i w konsekwencji też wybrałam kolejną, która również porusza ten problem w literaturze i też muszę Wam o niej nieco powiedzieć. Jestem aktualnie na cito, jeżeli chodzi o przeczytanie drugiej książki, dlatego że tak bardzo chciałam nagrać ten film dla Was, porównanie tych dwóch typowo wojennych książek, żeby móc wypowiedzieć swoje zdanie, które jest we mnie bardzo silnie uzewnętrznione w tym momencie i nawet jak mówię teraz to do Was, to czuję te emocje, które towarzyszyły mi przy czytaniu obydwu tych książek, dlatego też postanowiłam nagrać Wam dzisiaj taki odcinek. I tak faktycznie muszę Wam przyznać, że te książki, które za chwilę zobaczycie, to są książki, które traktują o wojnie, ale poruszają zupełnie dwa różne obszary tej wojny. Dlatego, że w jednej książce mamy świat wojenny oczami obozu koncentracyjnego, natomiast w drugiej książce mamy świat wojny oczami normalnych, zwykłych ludzi, normalnej miejscowości, gdzie ci ludzie żyli, gdzie starali się prowadzić normalne życie. I bardzo fajne tutaj mamy też spojrzenie na działania takie konspiracyjne. To też bardzo fajny wątek godny uwagi. Ale może przejdźmy od razu do rzeczy. Moi drodzy, książką, która zapoczątkowała takie moje dwa tysiące dwudziestego czwartego roku spojrzenie właśnie w stronę w ogóle takiej literatury, to była książka z wydawnictwa Rebis, którą otrzymałam we współpracy właśnie z tym wydawnictwem, a mianowicie to była Strefa Interesów, czyli Miłość w czasach zagłady od Martina Amisa. Jest to książka, moi drodzy, która liczy czterysta piętnaście stron, więc jest troszkę gruba. Natomiast e, nie czujecie w ogóle tej grubości, jak ją czytacie. Mi ona zajęła chyba ze dwa albo ze trzy dni maksymalnie, dlatego że też, wiesz, wiecie, e, w czasie, kiedy czytałam tę książkę, były też ze mną moje dzieci, więc no niestety nie mogłam poświęcić się zupełnie lekturze. Dlatego też no, taki czas tej lekturze poświęciłam. I jest to, moi drodzy, nic innego jak historia Golo Thomsena, który zakochał się, to w ogóle był um, oficer S S, który zakochał się w Hannie Doll, czyli w żonie komendanta obozu koncentracyjnego. I słuchajcie, o ile to była miłość, która nie mogła zaistnieć, o tyle była w takich warunkach, w których akurat przyszło żyć dwojgu tym ludziom. I wiecie, tutaj fajne jest w tej książce to, jeżeli mogę tak to nazwać, bo wiecie, literatura wojenna do takich fajnych, lekkich, no może nie należeć. O tyle muszę przyznać, że w tej książce urzekło mnie to, że mamy do czynienia naprawdę z emocją, z miłością, jaka w ogóle nie mogła się wydarzyć. No wiecie, S S, oficer i żona komendanta to są w ogóle coś niebywałego się tam zadziało, a to wszystko otoczone właśnie brutalnością, agresją, e, warunkami, w jakich musieli przebywać więźniowie nawet chociażby obozów koncentracyjnych i mamy tutaj opisane wszystko, co się działo w trakcie tego, powiedziałabym, początkowego i burzliwego zresztą romansu. Mamy tutaj opisane dwie perspektywy, a właściwie tych perspektyw jest kilka, ale może ja się skupię na dwóch perspektywach, mianowicie na perspektywie samego Gola, czyli mężczyzny, który zakochuje się w żonie komendanta. I e, dla mnie istotną perspektywą w tej książce było również e, perspektywa właśnie męża Hanny, e, czyli no, tego właśnie komendanta e, obozu koncentracyjnego. I te wersje, te dwa spojrzenia na świat są zupełnie różne. Dlatego też dla mnie bardzo ciekawe, bardzo takie, powiedziałabym nawet mocno ścierające się ze sobą, dlatego że mamy tutaj zupełnie dwa przedstawione zupełnie inne obozy. I to, jak oni postrzegają samo miejsce, jest warte uwagi. Natomiast ten aspekt tego romansu i w ogóle aspekt samej Hanny również jest niezwykle interesujący, ale uważam, przynajmniej ja mam takie zdanie, że jest on mm, dla mnie cofnięty troszeczkę w bok, bo to, co mówi oficer S S i to, jak z kolei komendant obozu koncentracyjnego odpiera to wszystko, jest w dość dużej dysproporcji do postrzegania w ogóle świata w tamtym czasie. I wiecie, to, co dla niektórych było takim pędem życia, czyli w ogóle to, w jaki sposób komendant sam uważał, że jest poniekąd Bogiem dla tych ludzi, którzy trafili pod, do obozu koncentracyjnego. To, w jaki sposób opowiadał o tym, co ich spotyka, w jak, z jaką lekkością w ogóle mówił o tych wszystkich krzywdach, jakie ci ludzie musieli doznać. Jak eksperymentowali na kobietach, jak ym, przewijał się tam okropny głód, okropna, e, okropne cierpienie po prostu. I momenty, które w tej książce były trudne, bo mówiły o odebraniu na przykład dzieci, o tym, jak w ogóle te transporty, wiecie, wyglądały z tymi ludźmi w tych pociągach. I jak to wszystko było zakłamane i jak to wszystko było em, bardzo zupełnie sfałszowane i co ci ludzie w ogóle dostawali, ci, którzy trafiali do obozu koncentracyjnego i, i w ogóle z czym to się wszystko wiązało. I gdzieś ten wątek tej miłości był jak dla mnie takim wątkiem pobocznym, natomiast on był naprawdę bardzo fajnie tutaj opisany i, i to były prawdziwe emocje, prawdziwe uczucia. Oczywiście koniec i finał, no nie będę Wam zdradzała, natomiast uważam, że cała ta książka jest bardzo e, warta do przeczytania, bo naprawdę mocny tutaj jest kaliber, mocny. I jeżeli ja mogłabym przytoczyć tutaj jeden cytat z tej książki, który ewidentnie i tak powiedziałabym w stu procentach opisuje całą zawartość i treść tej książki, to będzie ten cytat, który zaraz usłyszycie. A mianowicie, człowiek nigdy nie jest na czyimś miejscu. I to prawda, co mówią tu w K L. Nigdy nie zna samego siebie. Kim jesteś? Nie wiesz. A potem przybywasz do strefy interesów i ona ci mówi, kim jesteś. I właśnie to jest cała kwintesencja tej książki. Naprawdę bardzo godna uwagi i bardzo fajna. Wiem z opisu z tyłu, że jest też film, który powstał właśnie, polsko-brytyjsko-amerykańska koprodukcja, była nominowana w trzech kategoriach do Złotych Globów i uzyskała pięć nominacji do Oscara dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc jeżeli tylko gdzieś ten film trafi się w moje oczy, to na pewno go z przyjemnością obejrzę. Biorąc pod uwagę to, jaka była książka, jestem naprawdę bardzo zachęcona do filmu. I druga książka to już trochę inny kaliber, ale jest to książka, którą również otrzymałam we współpracy z wydawnictwem Dragon tym razem i jest to książka Czerwony Pamiętnik od Eweliny Klimko. Mamy tutaj historię, moi drodzy, Emilii, która prowadzi pracownię i konserwacji dzieł, e, galerię sztuki oraz jest bardzo mocno zakochana w starych domach, w takich, wiecie, zabytkowych domach. I któregoś właśnie razu ona mm, odziedzicza biblioteczkę po swojej babci. No i tam trafia na tytułowy Czerwony Pamiętnik. Ale oczywiście nie trafia tylko na Czerwony Pamiętnik, ale trafia na historię życia babci, która jest opisana w tym pamiętniku, opisana również w kilku innych zapiskach starszej pani. I z tych właśnie zapisków, z tego pamiętnika dowiaduje się, jakie życie wiodła jej babcia właśnie w czasach przed drugą wojną światową oraz w jej trakcie. I tu ta historia, muszę Wam powiedzieć, przemówiła do mnie W tysiącach procent, dlatego że e, ja tę książkę dostałam, moi kochani, dwa dni temu, nie, dzień temu i przeczytałam ją dzisiaj rano, dokończyłam, dlatego tak, wiecie, jestem jeszcze w tej euforii. Ale naprawdę ta książka wywarła na mnie okropnie duże i bardzo, bardzo pozytywne wrażenie, dlatego że tą książkę się tak lekko czyta, tak fantastyczne to pióro Eweliny tutaj e, jest widoczne. Ta książka naprawdę, wiecie, literatura wojenna, bo tak ja ją, ja ją zaliczam ewidentnie do literatury właśnie takiego typu. No do łatwych nie należy, bo tutaj nie ma przyjemnego tematu. Natomiast to, w jaki sposób Ewelina pisze o takich tematach i jak pięknie tą e, historię obwiązuje w taką klamrę, która spina się fantastycznie, to po prostu chapeau bas, naprawdę. Mamy tutaj coś, co ja bardzo lubię w literaturze, czyli mamy tutaj motyw książki w książce. Bo tak jak tytułowy Czerwony Pamiętnik jest takim przewodnikiem, taką książką dla Emilii w celu właśnie poznania swojej babci i tego, co ją spotkało. A spotkało ją, moi kochani, wiele, wiele, wiele dobrego, no i wiele też złego. Oczywiście o samej fabule jako takiej nie będę Wam dużo mówiła, dlatego że boję się, boję się, naprawdę się boję, że mogę Wam ją mocno zaspoilerować. Ale muszę Wam przyznać, i jeżeli ufacie jak, w jakiś sposób moim poleceniom, to muszę Wam powiedzieć, że to jest jedna z nielicznych książek w tematyce wojennej, które dane mi było przeczytać, a uwierzcie mi, że mam ich sporo za sobą, mm, która jest w takiej topce dla mnie książek właśnie wojennych, bo naprawdę e, tutaj, tutaj nie, dla mnie, wiecie, to nie była książka, która by wycisnęła łzy, ale swoją autentycznością, swoją prawdziwością oraz swoim językiem, który był i prosty, i jednocześnie taki mocno trafiający do wyobraźni, potrafiła mnie ująć tak, że ja praktycznie nie mogłam się od niej oderwać. Ciągle kartka za kartką byłam ciekawa, co się skończy, jak się to zacznie ten wątek, jak się skończy ten wątek, co to będzie dalej. Mamy tutaj historię babci Emilii, czyli Jarzębiny. Dlaczego Jarzębina? Jeżeli sięgniecie, to na pewno e, również poznacie historię tej wspaniałej kobiety. E, dla mnie ta historia jest mega autentyczna, jest bardzo w swojej mm, prostocie, bardzo piękna i taka ponadczasowa. I naprawdę mam wrażenie, że to powinna być lektura obowiązkowa dla każdego, kto lubi tematykę wojenną, kto lubi takie wspomnienia I to są wspomnienia i zarazem, wiecie, mamy tutaj dwie linie czasowe, bo mamy rok dwa tysiące jedenasty, czyli czasy, powiedzmy sobie, współczesne, w których właśnie żyje Emilia, w których pracuje, prowadzi swoją działalność i jest spełnioną kobietą i może żyć jak chce. I mamy czasy właśnie czterdziestego roku, czterdziestego trzeciego, czterdziestego piątego, pięćdziesiątego pierwszego, pięćdziesiątego siódmego, czyli czasy, które spinają w klamrę tak naprawdę czasy drugiej wojny światowej i czasy bardzo, bardzo wczesne po wojnie, które ukazują właśnie losy Jarzębiny i tego, co ją spotkało, tego, wiecie, jak była wychowywana, co wyniosła z domu, w jakie kręgi wstąpiła, co ją tam spotkało, jakie miała przeszkody, jaki w ogóle z tej wojny wyszedł dla niej morał, jak, jak w ogóle wyszła z tej wojny, z jakim bagażem. To jest fantastyczna lektura, bardzo ją Wam polecam, tylko tak jak mówię, to jest wedle e, Martina Amisa książka delikatnie lżejsza, dlatego że opowiada o takich ludziach jak my. Ludziach, którzy, wiecie, zostali gdzieś w tych swoich małych ojczyznach, w małych miejscowościach, e, w małych wsiach, którzy mogli żyć, w, powiedzmy sobie, jak można było w ogóle żyć w czasach wojny normalnie, no ale wiecie na pewno, o co mi chodzi. W takich mniejszych miejscowościach ludzie nie byli aż tak narażeni na to, na tą zmienną sytuację, jaka miała wtedy miejsce. Bo wiecie, zresztą bombardowania czy tam jakieś uderzenia większe odbywały się na większe miasta, na stolice, na, na po prostu większe terytoria, w których ci ludzie mieszkali, żeby też były większe ofiary, wiadomo. No natomiast tutaj mamy perspektywę małych miasteczek, małych wsi, w których faktycznie żyli ludzie, jak oni sobie musieli z tym radzić, z tym czasem, z tymi trudnościami, jak bali się o swoich bliskich, jak również działali konspiracyjnie. To jest bardzo fajny, ciekawy wątek. I naprawdę ta historia dla mnie jest historią ewidentnie, fantastycznie przeplatającą przeszłość z y, czasami teraźniejszymi, łącząca te dwa, jakby nie było, pokolenia, zupełnie, wiecie, tak naprawdę różne, no bo jednak babcia, wnuczka, to mamy tutaj do czynienia przez naprawdę kilkadziesiąt lat, które dzieli te dwie kobiety, a autorka doprowadziła finalnie do takiego mm, wydarzenia w tych książkach, które spinało dwa te istnienia w jedną, tak jakby, wiecie, klamrę, która tutaj naprawdę rzadko kiedy są książki, w których nie mam się do czego przyczepić, bo zawsze coś tam, no nie ma książek idealnych, wiecie to, a dla mnie ta w tej swojej dziedzinie literatury wojennej jest idealna i to ośmielę się to powiedzieć. Jestem na żywo, na, na tak naprawdę mm, idę w tym momencie z tymi emocjami tutaj do Was, żeby nie opuścić niczego, co chciałabym Wam przekazać, bo uważam, że ta książka naprawdę jest warta przeczytania.
Historia ma dwieście sześćdziesiąt stron i czyta się ją na, za-, ją na zapartym tch-, tchu po prostu. Ja widzicie, nawet plącze mi się język, bo ciągle jestem w tych emocjach, ciągle mam wrażenie, że przeżywam tą historię razem z Emilią i z jej babcią i ciągle jestem głową w tych wydarzeniach. Mało tego, bardzo jakoś tak usilnie ona do mnie przemówiła i, y, mam kolejną książkę w tej tematyce i ja kolejną książkę w tej tematyce będę czytać w tym miesiącu, dlatego że odkryły te dwie książki właśnie we mnie pokłady, mm, miłości do tej literatury, którą kiedyś się zaczytywałam, a która ostatnio jakoś tak mi nie bardzo leżała. Ale muszę powiedzieć, że dzięki, mm, tym dwóm pozycjom na pewno wrócę do tej literatury i będę odkrywała ją na nowo, bo uważam, że nie ma nic piękniejszego jak, ym, czytać o historii, która kiedyś miała miejsce i która, mam nadzieję, nigdy się nie powtórzy. A te książki, które Wam pokazałam, bardzo Wam serdecznie polecam, bo uważam, że znajdziecie w nich to, co znalazłam ja i może wręcz znajdziecie jeszcze więcej, niż ja tutaj jestem w stanie Wam przekazać. Tego Wam, moi drodzy, życzę. I, y, taka oto krótka forma mi wyszła, mam nadzieję. E, daj, dajcie koniecznie znać, co Wy czytacie, e, jaką literaturę właśnie z takiego gatunku ostatnio mieliście w rękach, co byście mi polecili w kolejce do czytania właśnie z tego gatunku literatury wojennej. Bardzo czekam na Wasze polecenia, jestem otwarta na Wasze propozycje, zresztą jak zawsze. No i oczywiście spotykamy się na kanale za tydzień, więc trzymajcie się, moi drodzy, ciepło i zdrowo. No i do następnego razu. Buziaki, moi kochani, cześć!